O, ja byłem w Lidlu dzisiaj i to było ten, muzyka, bo muzykę puszczają. Się przejechałem tu po Beninie, atrakcja, rondo na cmentarzu. Objechałem dwa razy na hulajnodze. Niemcy wzięli te obrazy, mogą przyjechać i opowiadać, że oni takie luksusy mają. Oni wygody mieli od tamtych czasów wzięte i opowiada wszystko, takie jakieś, że słodycze, że wygody było, jak szajbusy ruszyli napierdalać Polaków i gwałcić, niszczyć, cokolwiek zabierać, spalić, to oni odpoczęli od takich świrów pierdolniętych. Odpoczęli, oni tak relaksik, nie ma agresji, dzieci, lalka, jakaś tam rytuał może, żołnierzykami, że tu napiera coś tam, coś tam, ona może jakieś podpowiedzi, które coś tam. Potem, że fajnie, że chłopaki się wyszaleją, wybiegną, a może, ale część pewnie nie, nie, nie szkolę wszystkich. Potem, że bogactwa przywieźli, o ja, i potem, wow, z różnych narodów, muzea siedzieli, z jednego wywnioskowali o Unii na przykład, z innego o Lidlu, kogoś zainspirowała inspiracja, wzięła się, udzieliła zaczynie, z krain różnych wzięte, oni tak bogactwa, samochody, czołgi najeżdżały, kraina wasza, ja, a teraz to takie wie, wielkie samochody też was najeżdżać kraina, ja, i wykupować, wam się podobać z drugiego koszta, ja. Kto być bogaty, a kto biedny, tak naprawdę, ja, powie Niemiec, ja, a my tak, to się zmienię i się nawrócę na swoje rozumienie, lepszejsze chrześcijaństwo i jeżdżę se hulajnogą. A w Irlandii będę rowerem, a ja będę chciał i se zarobię, to też hulajnogą. Albo tylko rowerem, autobusem turystycznie po Irlandii, zwiedzając, poruszając, czerpiąc ze swojej potencjalności chrześcijaństwa, po modlitwie w kościele, Eucharystia przyjęta, na lotnisku byłem. Ech. I pocieszenia może tak mają właśnie, że tak w historiach może, że zadośćuczyniają, dużo dobra wody dużo zwrócili. I są w tych sklepach, Lidlach, ale fajne są te Lidle, nie ukrywam. Jest muzyka, dużo oświecenia, atrakcja, relakszenia, smaki różne, obrazacje, ilustracje. Mogą czerpać inspirację z zaczynu ich posiadania jeszcze większego tego, co wzięli sobie z zaczynu z kraina ta, przekazując przedszkolowe obrazka. I te. Jo. I w ogóle.
A Polacy dobrzy, ja, ja, bo oni za pomoc sobie jeszcze płacą. Znaczy, że, że wartość czują. <laughs> Może tak mówię, wartość czują pomoc naszą sobie, wartość czują. Unię to można było tak ustalić, generalnie. Skoro te narody tam granice zamknięte, coś tam, coś tam, unijnie od Wojtyły, wypromowane promocja tu, światowo, z innymi narodami, telefonicznie, ambasadami, coś tam, coś tam, Unii, zasady unijne, coś tam, coś tam, ale to chodzi o gospodarność, przejazdy, droga, transport, zamknięci, albo się dopasować, Unia przyjęta. I wtedy bogactwa mogą ruszać, że jakby to takie tak ulżyło. Nie, to już tak, od razu przepraszamy, ruszamy, odszkodowujemy, drogi, wszystko przejezdne, za free dla Polaków. Tu przejazd, wszystko free. Ma autostrady mieć czyste, równe drogi, wy, koszty samochodów, wymiana silniki, amortyzacja, ogromne koszta światowo, no bardzo drogo, a my tam, oni tam nie, oni tam w ogóle nic prawie. Samochody oddali, nam przekazali bardzo tanio, no bo otwarta była ta Unia, wtedy, że sprzedaż, to nie takie dojechana, wielu bardzo nastoletnie, sam miałem, za sto euro, w świetnym stanie. Bo drogi nie takie jak w Polandzie dziurawe były, a teraz też są no nie takie najlepszym stanie, no ale już są lepszym. I mogliby tak od razu otworzyć Wojtyłowo za darmo przejazdy, autostrady za darmo dla Polaków, praca oczywiście, no nasi tam opiekunowie pracują za jakieś spore euro, ale no, że u Niemców opiekują się, choć nie muszą, żeby na przykład zarobić yy, na przykład na opiekę dla osób starszych w Polandzie, na przykład niektórzy nie, dla swojej babci, dziadka, czy chorego męża, czy chory, taką znałem, czy chorych dzieci, czy dzieci zostawionych, czy, czy na chorego męża może nie, ale dla dzieci, yy, bądź tam może nie z mężem, bo utrapieni, bo tak wyszło, bo coś tam, kalkulacja po Bożemu. I tak byłoby miło wtedy. Zwrócone koszta. Uśmierconych nie zwrócą, ale tym, co żywi są tutaj, Polakom, rodakom, potomnym tych, co to tam pozabijali, pousuwali. No swoja ta, że wzięli, przyjęli. Jakby nie, to tak by oddali wszystko. Muzea, złota, wyliczone, dobra, skarby, proszę bardzo, tu myśmy zarobili tyle na wasze skarby, bogactwa i tak dalej. To teraz wyrównać rachunek, wam to wszystko oddawać. Beton i wożą do Polandu, drogi przekazują, proszę bardzo, wasze drogi. A my to takie, co powinniśmy mieć, to takie to bóstwo, co mieliśmy, by, byśmy bez tej wojny i wtedy z tym żyć sobie się cieszyć, że jest sprawiedliwie. I że umarli, to potem jeszcze musieli wtedy za umarłych do rodzin, wtedy tych, co uśmiercili, trapili swoich potomnych do odpracowania, do posługi, opiekowania się, zakupy, sprzątanie, mycie, jedzenie, opieka, praca, zarobek dla siebie na jedzenie, tylko i na płodzenie. To dobrze, bo to chrześcijanie dobrzy ludzie, to są taka nauka, potem możliwość z czasem gdzieś tam, że może wasze dzieci mogą iść, już zakładać swoje życie, rodzina, bo ich kupujecie, swojego dziadka czy pradziadka, też miło, też sympatycznie by było, nie? Ktoś nam wypomni, że my w historiach gdzieś wcześniej od, odparliśmy najazd Turków, albo że którzy z nas pomieszani wynik tego i tego. No właśnie.
Najlepiej z Watykanem. Ale nie, że w ogóle nie, tylko jakoś poruszyć się tym. Bez trauma. Listy można pisać. Sam może napiszę, choć mnie w tej wojnie wtedy nie było, to może starsi się w tym spełnią i młodym dadzą spokój, żeby nie doszło do kolejnej wojny. Ulżenie w narodzie może nastąpić. Choćby i tak, słowa takie szczere. No i przyjmą, przeczytać mogą przecież starsi, no starcu przeczytać listy Polaków starszych, tego, tamto, tak słowem pisana emocja. Potem się wzruszyć. I może na stare lata, może któryś się wzruszy i takiemu starszemu czy komuś przekaże. Poczuje się, że dziadek coś tam, dom faktycznie udokumentowane, sprawdzone, proszę bardzo, masz tu cała ziemia, ileś tam, może jakiś milioner, milionów na Polskę już coś dofinansuje. Najlepiej Kościół katolicki, Wojtyła, Wojtyłowych, jakby dowiedzieli, jak rozporządzić to fajnie, sprawiedliwie, a nie tam jakiś ciu, ciu, tu kasa tam gdzieś bokiem, coś tam lasa, kasa, coś tam nasa, coś tam na spaliny, przepuszczenie przez krainę Polska, jak najwięcej. Ciu, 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 płuca, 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 oskrzel, oskrzel, zamiast konopia, pola konopia. Wojtyłowe. Biopatrol, biokonopie, zasilenie, przełączenie, elektryczne hulajnogi, inteligentniej. A nie, że młodzi to wdrożą, im dajmy się wykazać, jeśli w ogóle jeszcze dożyją, to ci, co to jeszcze dożyją, im będzie się chciało. I że jeszcze w ogóle dadzą radę, że podołają. A ja tam do przodu, do przodu, do przodu. Jak Chrystus. Zabawa, atrakcja, gdzieś inna, lepsza i są i się bawią. We Mszczowie, akwaparku na przykład się mszczą na sobie. Ja, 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 ja. Tu, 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 woda bije, woda bije, masaż milej, o, o.